Co to za fury?
Więc pierwsze Volvo C70 pierwszej generacji z miękkim dachem.
Mhm.
A drugie to jest Volvo V70 z 2009 roku.
Czyli jeszcze przedlift.
Przedlift i to jest D5.
Okej, czyli 185 koni, samochód ekonomiczny, wytrzymały, dużo przebiegu chyba może zrobić.
Może. Kiedyś Volvo potrafiło się bawić i robiło naprawdę fajne samochody, które nie dość, że fajnie przyspieszają, są bezpieczne, a przede wszystkim pojemne i można zabrać i znajomych, i kogoś, gdziekolwiek się chce.
Czyli jest ekonomicznie, bezpiecznie i po prostu ciekawie.
Tak.
A ja ze swojej strony mogę dodać, że interesuję się kulturą skandynawską już od prawie 10 lat.
O!
I oprócz tego, że interesuję się motoryzacją, no i jako że kulturą Szwecji i pozostałych krajów, to stwierdziłam, że kupię sobie Volvo. I tak jak wcześniej jeździłam Audi, to jednak pozostałam przy Volvo.
Najlepszy wybór, zbijamy pionę.
Dzięki bardzo.